Cześć, z tej strony Maryna grema scrap art. Dziś zapraszam Was do wspólnego tworzenia romantycznego notatnika. Wykonałam go z cyfrowych papierów z kolekcji Prowansalski Urok od Art Story Karolina Bińkowska. Przydadzą się również inne dodatki, elementy do wycinania. Również użyłam kilka arkuszy z innych kolekcji, papier ksero, maszyna do szycia, wstążki, karon-, koronki, guziki, kwiaty, inne dodatki, tkanina bawełniana lub lniana, włóknina silikonowa, syntepon do wypełnienia okładki, a również tektura introligatorska. Wszystkie materiały, których użyłam, i linki do sklepu Karoliny znajdziecie w opisie pod tym filmem. Baza notatnika została wykonana od zera z papieru ksero oraz wydrukowanych grafik. Wydrukowałam dwustronnie kartki z kolekcji, odcinam marginesy. Zginam wszystkie strony notesa, nie używając kości. Docinam kartki z papieru ksero pod rozmiar swojego wydruku. Układam i sprawdzam kilka razy i docinam, żeby wyrównać bloczek po zgięciu. Niestety nie posiadam gilotyny, żeby odciąć równo krawędzie, ale mi to nie przeszkadza. Docinam po jednym milimetrze, dopóki mi to nie będzie pasowało. Użyłam, użyłam po pięć sztuk papieru ksero na każdy blok plus jeden arkusz grafik.
W taki sposób przygotowuję kilka bloczków i zszywam ich na maszynie do szycia wzdłuż środka grzbietu. Można to zrobić na dwa sposoby, od krawędzi do krawędzi, kiedy szew biegnie przez całą długość notatnika, albo pozostawieniem kilku centymetrów marginesu. Później wszystkie końce nici znajdujące się po wewnętrznej przyciągam na lewą stronę, na zewnętrzną stronę. Zawiązuję nici, co zabezpiecza nam dodatkowo przyszycie przed rozchodzeniem się. Odcinam i zostawiam małe kawałki nici. Układam blok i tymczasowo spinam zwykłymi klamerkami z IKEA, żeby ochronić od zgięcia i dla równomiernego nacisku zakładam klamerki, zaciskam przez dodatkowy kawałek beermaty z obu stron. Zawiązuję dłuższe nicie i zabieram się za klejenie. Tutaj jeszcze raz sprawdzam i układam, żeby było wszystko równiutko. Zaciskam klamerkami i podklejam na razie tylko na klej introligatorski i zostawiam do wyschnięcia. Sprawdzam, czy już wszystko wyschło. Docinam kawałek zwykłego papieru ksero, żeby okleić te nicie. Również można użyć gazy albo tkaniny bawełnianej. Również dociskam i zostawiam na jakiś czas do wyschnięcia. Na tym etapie po sklejeniu i wyschnięciu zmierzam dokładnie rozmiar i wycinam tekturę do okładki. Dodaję dodatkowo po dwa milimetry więcej. Potrzebuję dwie części większe i jedną mniejszą na grzbiet.
Dobieram tkaniny, sprawdzam, czy ten kawałek włókniny będzie dobry, będzie pasował. Również jeszcze raz sprawdzam, że wszystkie strony, wszystkie kartki w notatniku nie posklejali się, otwierają się dobrze. Podklejam na taśmę i na klej introligatorski kawałek włókniny. Kiedy wybrałam tkaninę, wyprasowałam jej. Tkaninę również podklejam za pomocą taśmy i kleju. Identycznie jak w albumach, rogi można zrobić na dwa sposoby, z obcinaniem lub bez. Moja bawełna jest bardzo cienka i można nawet jej ułożyć bez obcinania rogów. Podczas robienia okładki cały czas sprawdzam, żeby mocno nie naciągać tkaniny, żeby było równiutko i równomiernie.
Doklejam wstążkę. Również można użyć sznurek i guzik do zapięcia na tym jeszcze etapie do momentu wklejania bloczku. Wklejam blok. Uważam na to, żeby kartki nie skleiły się między sobą. Podkładam papier podczas klejenia. Również sprawdzam, jak są ułożone strony z grafikami, czy w dobrym kierunku, a nie do góry nogami. Doklejam okładkę i zaczynam dobierać dekoracje. Dekoruję okładkę, dobieram grafiki, kwiaty, guziki, listki. Wszystko przyklejam na klej na gorąco albo na zwykły klej introligatorski. Mam nadzieję, że ten notatnik Wam się spodoba i oczywiście zapraszam do wspólnego tworzenia. Pa, pa!